Siemaneczko, mamy niedzielę, czyli carboot. Bardzo możliwe, że to jest ostatni carboot już w tym roku, bo pff, pogoda już jest taka, no typowo jesienna, więc bardzo możliwe, że to ostatni. E, mam tutaj trzydzieści, trzydzieści parę funtów, wzięłam więcej, e, bo to nigdy nie wiadomo. I lecimy, zobaczymy, co tam udało nam, uda nam się upolować. I się rozpadało. Na szybko pokażę Wam, e, co dorwałam. A więc tak, za funciora poduszka Stitcha. Moje obie córki mają teraz fazę na Stitcha, e, więc funcior. E, książeczka. Moja młodsza córka ma teraz fazę na książeczki. E, za funcika. Lornetka. Mm, na kempingi będziemy brali na pewno. E, dwa funty z pokrowcem. Worki na śmieci dwa pięćdziesiąt za pięćdziesiąt sztuk. One są mega mocne. E, tutaj takie portaski mm, za funciora. Sweterek. E, o, ja teraz widzę, że tutaj są gdzieniegdzie plamki, ale mm, spróbuję to sprać. I to też było za funta. Też za funcika. E, sweterek, o jeszcze z metką, słuchajcie, z New Looka za, za funciora dla mojej starszej córki. E, ręcznik, takie poncho wzięłam dla młodszej, dla młodszej córki też za, za funciora. Boże, zobaczcie, jak się rozpadało, strasznie. A miało dzisiaj nie padać w ogóle. E, I tutaj mamy e, taki sweterek, bluzeczka z Nexta za funciora. E, książka z przepisami, ja się na nią czaiłam już dłuższy czas, a tu trafiłam, słuchajcie, za funcika, więc jaram się naprawdę bardzo. E, co tu jeszcze jest? Taki sweterek. Piękny kolor ma. E, też za funta. I tutaj męska mm, Ralfa. Taka, taki sweterek bardziej. E, za funta, słuchajcie. No i słuchajcie, za wszystko zapłaciłam dwanaście pięćdziesiąt. I najdrożej, co zapłaciłam, to słuchajcie, za worki na śmieci.
Reszta po funciku. dwanaście pięćdziesiąt. Jestem zadowolona, mimo tego, że carboot był bardzo mały. Naprawdę, spodziewałam się, że będzie większy. Ale mimo to dorwałam trochę rzeczy, więc jestem mega zadowolona. Pozdrawiam!